Dziś przypomnę, jak pisać e-mail oraz jak napisać właściwie rozprawkę, ale oprócz tego o najnowszych zmianach w najnowszej maturze w tym roku. Cześć, czy możemy powiedzieć, że to już są ostatnie zmiany? 15 marca wyszedł komunikat Centralnej Komisji Egzaminacyjnej, jeszcze wprowadzając jakieś tam zmiany. No i właśnie zanim dzisiaj do meritum i przypomnę Wam o tym, jak pisać właściwie e-mail na egzaminie maturalnym i też troszeczkę kilka informacji o tym, jak napisać właściwie rozprawkę, czyli matura rozszerzona. Najpierw Wam powiem o tym, że już wiadomo, chociaż czy to wiadomo na 100%, czy to się już nie zmieni, tego nie wie nikt. No miejmy nadzieję, że to już się nie zmieni dla tegorocznych maturzystów. Zmiana, jeśli chodzi o maturę z języka angielskiego, mamy zmianę w części podstawowej, zadanie ze słuchu, trzecie zadanie, które miało być zadaniem otwartym, uwaga, zostało zlikwidowane i w to miejsce zostało wprowadzone zadanie typu prawda, fałsz. Czyli tak naprawdę na Waszą korzyść, dlatego że no nie ukrywajmy, zawsze te zadanie otwarte, czy zadania otwarte sprawiają nam najwięcej kłopotów. No więc Centralna Komisja Egzaminacyjna tłumaczy się tym, że po próbnych egzaminach, które się odbyły w zeszłym roku, stwierdzili, że to jest chyba najtrudniejsze zadanie, no więc je usunęli w tym i w przyszłym roku. Także już wiemy, że takie zmiany na pewno dotyczą tego roku i może, no tak powiedzmy, z 80-90% matury przyszłorocznej. To naprawdę można powiedzieć jest szok dla mnie tak naprawdę, mogę się przyznać, bo już wielokrotnie mówiono, że takie zadanie typu prawda, fałsz, gdzie to jest taka odpowiedź A lub B, chcieli to zlikwidować, dlatego że to mówiono, że jest za proste zadanie, a teraz wracają do niego. To już takich zadań nawet nie mają ci, którzy zdają egzamin ósmoklasisty. No, wychodzą do maturzystów z taką propozycją, abyście mogli tam zdobyć kilka punktów. Więc no, cieszymy się. Dzisiaj, wracając do meritum, opowiem o tych kilku informacjach na temat pisania wypowiedzi pisemnych tak naprawdę. Najpierw zacznę króciutko, tylko przypomnę, bo myślę, że już jesteście na takim etapie, gdzie już tych maili lub wpisów na blogu się napisaliście. Ja tylko przypomnę, że gdy mamy takie zadanie, czy to e-mail, czy to wpis na blogu, zobaczcie, tutaj daję taki przykład. Pamiętajcie, żeby Jak mamy te cztery kropki, no to w tych czterech kropkach zawsze trzeba się najpierw odnieść, potem rozwinąć. Rozwinąć to, przypomnę, trzy informacje. Informacje to są rzeczowniki, czasowniki, przymiotniki, różne jakieś kolokacje, ale oprócz tego też okoliczności, czyli wszystkie dodatkowe informacje typu gdzie, kiedy, z kim, dlaczego. Zawsze jeżeli mamy na przykład kropkę, opisz jakieś swoje zainteresowania lub opowiedz o ciekawej sytuacji, która się gdzieś odbyła, to wystarczy powiedzieć, że coś się odbyło wczoraj o godzinie 6 z moimi przyjaciółmi i to już są te trzy informacje, chociaż pamiętajcie, że to są te takie informacje, które nam rozwijają wypowiedź pod warunkiem, że spełnimy ten pierwszy warunek, czyli odniesiemy się do tematu, czyli powiemy na temat. Dobra, to teraz, bo to było coś, co już mówiłem w jakimś z poprzednich odcinków, a dzisiaj chciałbym Waszą uwagę zwrócić na maturę typu rozszerzonego i tam na jedną z wypowiedzi pisemnych. Śmiem stwierdzić, że i w tym roku będzie rozprawka typu za lub przeciw. Taka sytuacja ma miejsce już od wielu, wielu lat, tego nie zmieniają. Tutaj jesteśmy, że tak powiem, przeszkoleni jako egzaminatorzy, też wiemy, jak to sprawdzać. No i nie chcą chyba jeszcze tego zmieniać, chociaż już ponoć są przymiarki do tego, żeby za jakiś czas wprowadzić ten drugi typ rozprawki, czyli tak zwany opinion essay, czyli wyrażający opinię. Ciężko stwierdzić, powiem Wam, która z tych rozprawek jest łatwiejsza, bo jedna i druga ma swoje pewne cechy, które trzeba spełnić. Ja dzisiaj Wam opowiem o rozprawce typu za i przeciw. Wybrałem jedną z rozprawek maturalnych, jedną z lat poprzednich. No i w skrócie mówiąc, zawsze pamiętajcie, żeby przeczytać temat. Tutaj mamy dokładnie plusy i minusy przyprowadzania psa do pracy. No więc i każą nam napisać taką rozprawkę. Zawsze zwróćcie uwagę, że do zdania, gdzie jest napisane napisz rozprawkę, to tak naprawdę jest to jakaś taka podpowiedź z waszych argumentów, które możecie użyć, ale tak naprawdę jeśli chodzi o tezę, czyli to, o czym chcemy napisać, ona znajduje się po tych słowach napisz rozprawkę. Jeśli to są za i przeciw, albo plusy i minusy przyprowadzania psa do pracy, no to właśnie to jest ten nasz temat. No więc zobaczcie, jak to wszystko będzie wyglądało. Wyobraźmy sobie, tu mamy kartkę papieru, to na pewno moi maturzyści wiedzą, bo ja tak właśnie to tłumaczę, ale to nie tylko zwracam się do maturzystów, zwracam się do wszystkich tych, którzy rozpoczęli swoją przygodę w szkole średniej, no bo jest to jedno z zadań maturalnych, więc powinno być ćwiczone normalnie na lekcjach.
Dlatego wracając, jeśli mamy tutaj kartkę papieru, ja tak naprawdę zaczynam to omawiać od końca, czyli pokazując Wam te kryteria, za co jesteście oceniani. Kryteria są bardzo podobne do tych, które mamy w maturze podstawowej, czyli w mailu, ale z małymi zmianami. Może weźmy te zmiany na pierwszy ogień, to co jest na początku. Zobaczcie, tu już nie mamy ocenę za treść, tylko jest ocena za zgodność z poleceniem. I ta zgodność z poleceniem dzieli się na elementy treści i elementy formy. No i te elementy treści jeszcze mają swoje 5 podkategorii, elementy formy mają 4, to widać na tym schemacie. I teraz opowiem Wam, co tak naprawdę tutaj trzeba wziąć pod uwagę. Otóż ten pierwszy element w kategorii elementów treści to jest punktacja, tu w ogóle możemy zdobyć, od tego powinienem zacząć, punktów 0, 1 lub 2. To potem się sumuje i pokażę Wam tabelkę, która mówi, ile, jakie punkty nam co przedstawiają. No ale do rzeczy, ten pierwszy podpunkt jest to ocena za wstęp. Wasz wstęp powinien zawierać przynajmniej dwa zdania. Ja zawsze mówię, że to jest przynajmniej, ale też powinno być maksimum, dlatego żebyśmy się wyrobili w limicie słów, a limit słów to od 200 do 250, powiemy sobie o tym za chwileczkę. No więc te pierwsze kryterium to kryterium wstępu i teraz jeszcze raz powiem, tutaj musimy mieć dwa zdania. W pierwszym zdaniu musi być zdanie o tezie, czyli o tym, co będziecie pisać. Powiedzmy, problem przyprowadzania psów do pracy był rozpatrywany już od wielu lat, kropka. W drugim zdaniu musicie powiedzieć, jaki rodzaj rozprawki będziecie pisać. Musi paść zdanie, na przykład ta rozprawka przedstawi plusy i minusy tego zjawiska. Musi to być, bo za to dostajemy drugi punkt. Pierwszy punkt jest za powiedzenie tezy, drugi punkt jest za przedstawienie rodzaju rozprawki. Więc jeżeli te dwa punkty, te dwa zdania mamy, to lądują nam dwa punkty w tym kryterium. Dodatkowo od razu powiem, że jeśli mamy dobrą tezę, czyli piszemy na temat, od razu też dostajemy jeden punkt w elementach formy w tym kryterium pierwszym. Drugie kryterium treści i trzecie odnosi się do elementów tematu, czyli mamy właśnie napisać plusy i minusy przyprowadzania psa do pracy. Najlepiej podzielić to sobie na dwa akapity, dwa oddzielne akapity, gdzie w jednym akapicie będziecie mówić o argumentach za tym zjawiskiem, a w drugim akapicie o elementach, które będą przedstawiały przeciw temu zjawisku. No i tu uwaga, to jest troszeczkę inaczej niż na języku polskim. Język polski mówi, że każdy argument powinien iść od nowego akapitu. Tutaj lepiej tego nie robić, żeby móc dostać punkty w kryteriach formy tamtych pozostałych, o których powiem za chwilkę. Czyli jeden akapit na plusy, drugi akapit na minusy i mamy to załatwione. Żeby tutaj dostać dwa punkty, trzeba to rozwinąć, tak jak to się mówi w maturze podstawowej. Co to znaczy rozwinąć? Trzeba przynajmniej podać, przynajmniej ja to mówię, po jednym argumencie na jedną stronę i na drugą stronę, abyśmy do nich się mogli odnieść. No i teraz w zależności, albo to zrobimy bardzo szczegółowo i wtedy po jeden do jednego nam wystarczy, albo zrobimy to z lekkim dodatkiem, czyli zrobimy na przykład 2 do 2. Wiele osób mnie pyta, czy te argumenty powinny być sobie równe, czyli jeżeli mamy dwa argumenty za, dwa przeciw. Teoretycznie to jest dobrze, tak można pisać. Jest jeszcze szkoła, która mówi, że warto, bo na końcu musimy wydać wyrok, musimy powiedzieć, czy jesteśmy za czymś, czy przeciw czemuś. Dlatego niektórzy mówią, że warto, żeby dodać ten jeden dodatkowy argument, który przeważy te szale naszej decyzji, ale nie trzeba. Zostawmy, ja jestem teraz zwolennikiem, żeby robić porówno 2 do 2 i mamy sprawę załatwioną. 2 do 2 zawsze Wam da tę pewność, że się wyrobicie w limicie słów. 1 do 1 to tutaj nie wiadomo, czy czasem nie będzie czegoś za mało. Jak te argumenty pisać? Tu ja zawsze mówię, że warto każde argumenty napisać za pomocą trzech zdań. Te trzy zdania to są takie zdania, które odpowiedzą Wam w ogóle na jakiekolwiek pytanie, jeśli ktoś Was o coś właśnie zapyta. W pierwszym zdaniu trzeba powiedzieć, nazwać ten argument, który chcecie, o którym chcielibyście napisać. Czyli na przykład jeśli mówimy o plusach przyprowadzania psa do pracy, no to można powiedzieć, że jeśli przyprowadzanie psa do pracy sprawia radość mnie i moim kolegom. W drugim zdaniu trzeba to wyjaśnić, czyli dlaczego. Można powiedzieć, dzięki mojemu pupilowi w pracy Jesteśmy szczęśliwi i lepiej pracujemy. W trzecim zdaniu trzeba dodać jakiś przykład, najlepiej, bo tak naprawdę argument nie ma jakiejś takiej dużej wartości, gdy nie jest poparty jakimś przykładem. Przykłady możecie brać z głowy lub jeśli macie jakieś takie przykłady z życia wzięte, no to dlaczego by ich nie użyć? Ale jak wam nic do głowy nie przychodzi, to można zmyśleć i powiedzieć, że na przykład w firmie mojego kolegi, w firmie Johna wszyscy przyprowadzają psa do pracy i dzięki temu pracują bardziej efektywnie, szef jest zadowolony. To tak naprawdę może być śmieszne, no ale tak naprawdę to się mówi potocznie, papier przyjmie wszystko, więc jest to pewien argument, który można by było użyć. Mamy trzy zdania, one są tak, te przykłady, które podałem, one nie są zbyt rozwinięte, więc trzeba by było podać jeszcze jeden, ale jeśli mielibyście na przykład dwa przykłady do tego jednego argumentu, albo potraficie to wyjaśnić na dwa zdania, no to trzeba to tak policzyć sobie proporcjonalnie. Jeżeli to tak jest jakieś około 6-7 linijek tego, co napisaliście, to to już jest wystarczające. Taką samą opcję trzeba zrobić w trzecim akapicie. Ja nie mówię, że w drugi akapit musi być na plusy, a trzeci na minusy. Możecie to zamienić w zależności od tego, jak Wam pasuje. Więc niech to będzie ten trzeci akapit. Jeśli ja pierwszy akapit miałem plusy, to dajmy w trzecim akapicie minusy, gdzie można właśnie powiedzieć znowu, nazwać, co nam daje przyprowadzanie psa do pracy, no to to, że na przykład trzeba się nim opiekować, trzeba go brać na spacer, wyjaśnić, bo jeśli tego nie zrobimy, no to pies będzie nieszczęśliwy, będzie szczekał, będzie się domagał wyjścia na ten spacer, na przykład z potrzeb fizjologicznych. Potem dać przykład, że taka właśnie sytuacja miała miejsce u kogoś znowu z moich znajomych i tak naprawdę ten pies przeszkadzał prędzej, aniżeli pomagał. No i mamy kolejny argument, tu już go bardziej rozszerzyłem i to już na 100% dałoby nam 2 punkty w kryterium treści. Czwarte kryterium treści to jest kryterium o zakończeniu. Zakończenie to jest tak naprawdę jakby odwrócenie lub jakby przewrócenie troszeczkę nogami wstępu, bo znowu powinny być dwa zdania. W pierwszym zdaniu mówimy, o czym pisaliśmy, na przykład taki schemat podsumowując w świetle powyższym, argumenty przemawiające za posiadaniem psa w pracy przeważyły, przewyższyły argumenty przeciw. To było pierwsze zdanie. Drugie zdanie, wydajemy wyrok. I tu uwaga, to jest pierwsze miejsce, to jest taka moja sugestia, chociaż nie ma za to żadnych kar, gdy napiszemy inaczej, ale ja sugeruję, że to jest jedyne zdanie w całej rozprawce, w którym trzeba by było zacząć zdanie od I, czyli od ja, bo tak naprawdę jeżeli jesteśmy sędziami, bo to rozprawiamy się z jakimś tematem, tak jakbyśmy byli właśnie w sądzie, no to sąd nie powinien być stronniczy i mówić o ja, chociaż w przykładach dałem wam, że mój kolega John i tak dalej, to jest pewien sposób, dlatego nie chcę tutaj demonizować, ale można też być bardziej neutralnym w tych argumentach, czyli nie mój kolega, tylko John, który mieszka w Nowym Jorku, przyprowadził takiego, czyli będąc bardzo bezstronnym. I dopiero na koniec powiedzieć, że przypuszczam albo uważam, że to zjawisko jest raczej pozytywne, aniżeli negatywne i mamy sprawę załatwioną. I mamy tutaj kolejne dwa punkty za dwa zdania podsumowania, czyli zakończenia naszej rozprawki. Jest jeszcze piąte kryterium, to jest najciekawsze kryterium dla nas sprawdzających. W tym kryterium oceniamy poziom tekstu odbiegającego od tematu. No i co to znaczy? Od tematu, wyobraźcie sobie, można odbiec lekko lub bardzo. No i wziąłem ten przykład z tym psem do pracy, gdzie dla egzaminatorów w tym kajecie do sprawdzania było powiedziane, że lekkie odbieganie od tematu jest mówienie o psie, ale nie w pracy, lub mówienie o pracy, ale nie o psie, tylko na przykład o kocie. Bo komuś się gdzieś mógł to pomylić, że wiele lat się uczył i mówił, że na pies to jest dog, ale podczas egzaminu zamienił dog na cat i był święcie przekonany, że pisze o psie. No, taka sytuacja może się zdarzyć. No i wtedy ten tekst lekko odbiega od tematu. Żeby mocno odbiec od tematu lub bardzo odbiec od tematu, no to w tym przypadku trzeba napisać tekst, w którym nie będzie ani słowa o psie, albo ani słowa o pracy i ani słowa o pracy, może nie albo, tylko czyli ani o psie, ani o pracy, czyli na przykład mówicie o kocie, którego macie w domu. No i wtedy wyobraźcie sobie, to się specjalnie zaznacza i nawet może nie być wliczane w ilość słów. Więc ja to tak mówię, że jak ktoś się bierze za rozszerzenie, no to raczej chyba powinien wiedzieć, jak jest pies lub kot.
w języku obcym, w tym wypadku w języku angielskim. No ale no różne rzeczy mogą się zdarzyć, załóżmy, że wiemy i tutaj te kryterium jest zawsze na maksa traktowane, czyli tutaj też mamy 2 punkty. Teraz szybciutko powiem o tych kryteriach formy, którą mamy. Już jedną wypełniliśmy, pierwsze to było 1 punkt, bo tu możemy dostać albo 0, albo 1 punkt. Pierwsze kryterium to, czy jest umieszczona teza w tekście. Drugie kryterium mówi o proporcjach tekstu. To jest ciekawa rzecz. Proporcje muszą być równe. Tak mówi nam informator, to znaczy, że ilość wstępu musi się równać ilości zakończenia. Czyli jeżeli mamy dwa zdania we wstępie, to muszą być dwa zdania w zakończeniu. I jeżeli mamy te dwa akapity w rozwinięciu, to one również muszą być ze sobą równe. Oczywiście nie będziemy liczyć tutaj ilości słów, ale proporcjonalnie wzrokowo. Jeżeli zdarzy się, że we wstępie mamy tylko jedną linijkę zapisaną, a w zakończeniu 4, to tutaj już trzeba ciąć i już dostaniemy 0 punktów. Więc badajcie, czy te wasze prace są proporcjonalnie ułożone. Trzecie kryterium to jest układ graficzny pracy, czyli jeśli stosujemy akapity, to one są konsekwentne. Czyli jeżeli zastosujecie się do tej zasady 4 akapitów, na bank dostajecie 1 punkt. Tutaj byłoby 0 punktów, jeśli w jednym akapicie byście napisali na przykład każdy argument oddzielnie, a w drugim akapicie każdy argument razem, no to już jest niespójność. Albo wstęp bez akapitu, zakończenie z akapitem, już jest niespójność. Więc stosujmy się, pamiętajmy o tych akapitach, 4 akapity i mamy tutaj 1 punkt. Ostatnie kryterium to jest kryterium długości pracy. Żeby dostać 1 punkt, to tak naprawdę nie od 200 do 250 słów, tylko pomysłodawcy dają nam jeszcze tutaj taki zapas 10% w jedną lub drugą stronę, czyli jakbyśmy zaokrąglili, to mamy od 180 słów tak naprawdę do 280 słów. I jak się złapiemy w tym limicie, to dostajemy 1 punkt. I jak mamy tutaj 4 punkty, no to zobaczcie teraz, tak fajnie tutaj graficznie się to pojawi, sumuje się te punkty i wpisuje się w tą jedną kratkę i w drugą kratkę ilość punktów. Potem się bierze, zobaczcie, taką właśnie tabelkę, która mówi, ile punktów zdobyliśmy za elementy treści i ile za elementy formy i mówi, że na przykład jak mamy 10 punktów za treść, 4 lub 3 za formę, to dostajemy 5 punktów. Jeśli o jeden punkt się zniża, czyli teraz będą za treść 9, 8, no to już ten jeden punkt gdzieś nam znowu ucieknie.
Tutaj jeszcze taką ciekawostkę Wam powiem, że zobaczcie, w formie możemy jeden punkt poświęcić. Co to znaczy? Jeżeli ktoś napisze, bo ma taką wenę na 500 słów, to dostanie 0 punktów w kryterium formy, czyli w tej czwartej, ale to nie odejmie mu w ilości całości tych punktów, więc znowu to jest teoretycznie jedyna forma wypowiedzi, w której liczy się punkty za ilość słów, ale można tutaj poświęcić ten jeden punkt, a i tak dostaniemy maksymalną ilość punktów za zgodność z poleceniem. To taka ciekawostka, czyli nie mamy się co przejmować, jeśli tam przerzucimy i damy za dużo tych słów. Zawsze jeśli macie pomysł, to piszcie go i nie skracajcie nic. No ewentualnie możemy mieć problem, że będzie za dużo słów w jednym akapicie, za mało w drugim i to gdzieś się dalej posypie. Dlatego pomimo tego wszystkiego zastosujmy się do tych zasad, co mówiłem, 4 akapity, 2 zdania wstępu, 2 zakończenia, po 3 lub 6 zdań w argumentach i to już jest ta gwarancja, że w tej limicie się zmieścimy. Pozostałe kryteria już bardzo szybciutko. Kryterium spójności to jest te kryterium takie, które znacie, czyli te zdania muszą być ze sobą spójne, muszą być logiczne, czyli musimy pamiętać o zasadach językowych. Te błędy podkreśla się taką falą, więc tutaj myślę, że raczej takich błędów dużo nie będzie. Najtrudniejszy też dla Was jest najtrudniejsze kryterium bogactwa zakresu środków językowych. Tu możemy zdobyć właśnie 3 punkty. No i co tutaj zrobić? No właśnie, tu trzeba się popisać językowo, czyli napisać na poziomie około B2 lub B2+, mówi nam informator. Więc jeżeli tutaj zastosujemy jakieś fajniejsze słówka, ja nie mówię, żeby zastosowywać tylko te fajne słówka, czyli tak jak mówiłem w jednym z poprzednich odcinków, zamieńmy na przykład słowo big na grand, albo słowo good na marvelous i już to nam daje więcej punktów. Tutaj te punkty też można zdobyć za pomocą wysokich rejestrów gramatycznych, czyli na przykład strona bierna, czyli na przykład jakieś tryby warunkowe, to tutaj powinno mieć miejsce. I tu już macie wtedy gwarancję sukcesu 3 punktów. Poprawność środków językowych to nic innego jak liczenie, ile mamy tutaj tych błędów. Błędy mogą być, może ich być brak, może mogą być nieliczne, zakłócające, niezakłócające komunikację, liczne lub bardzo liczne. No to i też się to tak zazwyczaj bierze proporcjonalnie, ile tych błędów mamy na całą pracę. Tutaj jeśli mamy ten zapas powiedzmy do 10 błędów, no to i tak jeszcze egzaminator wstawi maksymalną ilość punktów. Zobaczcie, bardzo dużo informacji, starałem się mówić szybko, żeby to wyrobić się, ale pewnie i tak wyszedł nam długi odcinek.
Ten odcinek myślę, że można będzie sobie troszeczkę też i pociąć. Ja spróbuję może też potem w przyszłości wybierać niektóre fragmenty i jeszcze raz gdzieś tam w pewnych momentach Wam puszczać. Ten wyjaśnienie oceny rozprawki przyda się nie tylko maturzystom, ale wszystkim tym, którzy są w szkole średniej i muszą pisać jakieś właśnie takie teksty lub przygotowują się właśnie do zdawania matury rozszerzonej. Drodzy maturzyści, jeszcze chcę Wam dać jeszcze jedną lekcję, jeszcze jeden filmik przygotować, ale to będzie nie za tydzień, tylko za dwa. Jeszcze będziecie przed maturami, wtedy zbierzemy wszystko do kupy, będę Wam polecał wszystkie odcinki, które mamy właśnie dla Was przygotowane. Wtedy wystarczy będzie sobie tylko zrobić taki maraton z Gregorem, no i na pewno będziecie mogli odnieść sukces. Wpadajcie oczywiście na nasze social media, tam troszeczkę Was zaniedbaliśmy ostatnio, ale już obiecujemy, że tam też wrócimy. A dla Was wszystkich wszystkiego dobrego. Jesteśmy w kwietniu, czyli już mamy troszeczkę cieplej i już nam się chce bardziej. Także wszystkiego dobrego i do zobaczenia następnym razem. Cześć! No, 15 marca wyszło rozporządzenie. Moglibyśmy powiedzieć, że ta rozprawka przedstawia plusy i minusy przyprowadzania. Dobra, idzie jakiś gość. <clears throat> Dzień dobry. Ja muszę cofnąć. Dog, ale podczas stresu egzaminu, no i na pewno będziecie mogli odnieść sukces. A? Koniec?
Skończyło.
Kurde.
Ale chyba tekst.
A na pewno odniesiecie sukces. To jakby się tam to nie nagrało. <laughs> Ach.